Super, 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 że o tym powiedziałeś. E, między innymi etykietowanie produktów to jest zmora, zmora <laughs> dzisiejszych czasów, bo producenci, oni są bardzo sprytni i oni wiedzą, że przyciągną uwagę konsumenta pięknym opakowaniem. A niestety człowiek, osoba, która nie czyta e, składu produktów, ona spojrzy tylko na etykietkę, zobaczy, że jest ładna, tak jak spojrzy, wspomniałeś, białe opakowanie, jakieś tam błękitne, pastelowe kolory, wszystko takie delikatne, zdrowe, jak najlepiej jak jeszcze jakiś listek będzie, jakiś owocek, warzywko na tym. No to taki człowiek jest oczarowany i on wie, że on je zdrowo, w cudzysłowie, wierzy, że je zdrowo, wrzuci do koszyka. No właśnie, i tak jak wspomniałam na początku, że to jest zmora dzisiejszych, dzisiejszej spożywki, że tak powiem, bo nawet najpiękniejsze opakowanie można zapakować w najgorszy skład świata. Kiedyś wzięłam do ręki ciastka i tam było rzeczywiście napisane fit. Fit coś tam, nie pamiętam już dokładnie, ale było fit i była sylwetka kobiety. Takiej smukłej kobiety. I to były ciastka, aha, pełnoziarniste, żeby jeszcze tak dodać akcentu, że to były pełnoza-, pełnoziarniste ciastka. No i odwróciłam oczywiście skład, no bo jak, jak tego nie zrobić. E, i przeczytałam. Okazało się, że w składzie jest naprawdę sam najgorszy syf, znaczy najgorszy syf, no, no jakby jakość półproduktów, z których był stworzony, e, były stworzone ciastka, to troszeczkę odbiegało od tego, co, co, co miało być w nich. No, był tam tłuszcz palmowy, syrop glukozowo-fruktozowy, było sporo zbędnych dodatków, które normalnie ciastka nie zawierają, a te zawierały. I to wszystko było przykryte właśnie tą banderolką fit, pełnoziarniste, pięknej kobiecej sylwetki. Oj, to, to jest, to jest bardzo, bardzo jakby złe poczynania ze strony producentów i na to trzeba być wyczulonym i czujnym, a, a będziemy wtedy, kiedy przeczytamy skład rzeczywiście. Bo tylko to nas jakby da nam zieloną lampkę do tego, czy produkt jest warty wydania na niego pieniędzy, a co gorsza skonsumowania, czy nie. Bo to jednak o to się rozchodzi, żeby wybierać tą jak najbardziej wartościową żywność.
Chcesz dowiedzieć się więcej? Przesłuchaj pełnego odcinka podcastu, klikając w miniaturę.